W Wiedźminie 3 na aukcji w domu Bortchodich, jeśli porozmawiamy z tym mieszczaninem obok balkonu, to powie nam, że zna Geralta kolegę po fachu.
Spotkałem kiedyś pana kolegę po fachu. Nazywał się Berembir, zdaje się.
Co prawda przekręcił on jego imię, ale raczej nie trudno się domyśleć, że mowa tutaj o Berengarze, wiedźminie cechu wilka, który pojawił się w pierwszej części gry. A tak swoją drogą to pierwsze co to mi się skojarzyło z Boromirem z Władcy Pierścieni, ale Boromir nie był wiedźminem, więc raczej chodzi tutaj o Berengara.
Nie.
Zaraz, zaraz. Pan jesteś Geralt, Geralt z Rivii. Słyszałem, jak jakiś bard o panu śpiewał. Przepraszam, czy ja szanownego pana skądś nie znam?
Nie przypomina. A faktycznie. Parę lat temu licytowałem się tu z panem o ozdobną szablę.
Tak jest. To była aukcja dóbr tej rodziny na E. Erec, Ebec.
Mniejsza z tym. Niech pan lepiej powie, czy ta szabla panu służy.